Witajcie, kochani rodzice. Nazywam się Anna Komorowska i przez ostatnie 13 lat miałam ogromną przyjemność pracować z dziećmi jako nauczyciel oraz terapeuta. Aktualnie stawiam kolejne kroki rozwoju zawodowego jako koordynator projektów oraz terapeuta w Fundacji Idylla. Dla mnie to nie tylko praca, to również misja, misja wspierania i inspirowania. Nasze dzisiejsze spotkanie dedykowane jest rodzicom, którzy stają przed ważnym etapem rozpoczęciem edukacji swoich dzieci w szkole. To chwila pełna emocji, oczekiwań i niepewności zarówno dla Was, jak i dla Waszych małych odkrywców. Dzisiaj skupimy się na zagadnieniach, które mogą pomóc Wam łagodnie przejść przez proces adaptacji. Opowiem Wam o tym, jak najlepiej przygotować dziecko i siebie na ten nowy etap nauki w szkole oraz podzielę się praktycznymi wskazówkami, które mogą sprawdzić się w łagodzeniu trudności pojawiających się w drodze adaptacji. Wkraczając w świat edukacji szkolnej, stajemy przed nowymi wyzwaniami i możliwościami. To czas, w którym nasi mali odkrywcy zaczynają swoją przygodę, nabywając umiejętności oraz wiedzę i nawiązują relacje w okolicznościach innych niż te, które były ich codziennością w przedszkolu. Jak to bywa w każdym kolejnym etapie życia, towarzyszą temu różne emocje. Od radości i podekscytowania po obawy i lęki. Dlatego warto zastanowić się, jak przygotować się najlepiej do tej zmiany oraz jak wspierać nasze dzieci w ich pierwszych krokach w świecie edukacji szkolnej. Po pierwsze, dobre nastawienie to klucz do pozytywnej adaptacji w szkole. Dzieci to małe, wrażliwe kubki emocji, które nierzadko doskonale odbierają każde drgnięcie uczuć w otoczeniu. Właśnie dlatego nasze nastawienie do nowego etapu, jakim jest szkoła, może mieć ogromny wpływ na ich postrzeganie tej zmiany. Nasza pewność i pozytywne nastawienie do szkoły mogą stać się istotnym filarem, na którym dzieci będą budować swoje postrzeganie i akceptację nowej rzeczywistości. Kiedy jako rodzice wyrażamy radość i entuzjazm wobec tego, co przed dzieckiem, pokazujemy mu jasny sygnał, że nowa przygoda jest czymś wartościowym i ekscytującym. Wyobraźcie sobie, że dziecko stoi na progu szkoły, a my stajemy obok niego z uśmiechem na twarzy i ciepłymi słowami o tym, jak wspaniałe doświadczenie przed nim. To może działać jak magiczna formuła, która łagodzi lęki i tworzy pozytywne skojarzenia. Przygotowując nasze dzieci do szkoły, warto wyrazić naszą wiarę w ich zdolności i gotowość do radzenia sobie w nowym środowisku. Oczywiście zrozumiałe jest, że to nie zawsze jest łatwe i można odczuwać pewne obawy, ale ważne jest, aby nie traktować ich jako przeszkód, a raczej jako wyzwania do pokonania i zapewnić dziecko, że cokolwiek nie będzie się działo, jesteśmy po to, by je wspierać. Gdy dzieci widzą, że jesteśmy pewni siebie, że jesteśmy pewni, że poradzą sobie, a jednocześnie mają świadomość, że zawsze mogą na nas liczyć, nabierają pewności siebie.
Tworzymy dla nich poczucie bezpieczeństwa i wiarę, że mają wsparcie na każdym kroku. Nasze pozytywne nastawienie pomaga im odczuwać pewność, że mimo pewnej niewiadomej będą krok po kroku przyswajać nowe umiejętności i zdobywać doświadczenia. Dobrze jest też rozmawiać z dzieckiem o naszych własnych pozytywnych doświadczeniach ze szkołą. Opowiedzmy im o naszych przyjaciołach, ciekawych zajęciach, zabawach, zabawnych sytuacjach. To pokazuje, że nie tylko wspieramy je w nowej sytuacji, ale sami mieliśmy podobne przeżycia, które z czasem przekształciły się w piękne wspomnienia. Podsumowując, nasze własne dobre nastawienie jest jak promień słoneczny, który oświetla drogę naszych dzieci w szkole. To inspirujący przekaz, który podsyca ich wewnętrzną siłę i determinację. Warto podkreślić, że jako rodzice jesteśmy tu, by wspierać i zachęcać, tworząc atmosferę pełną optymizmu i gotowości do tego nowego, pięknego etapu w życiu naszych pociech. Drugi krok w stronę szkoły to wczesne zapoznanie z budynkiem i drogą do szkoły. Znacie to uczucie, gdy przemierzacie nową trasę samochodem lub pieszo po raz pierwszy? Niewątpliwie to poczucie niepewności i nieznajomości może powodować pewne zdenerwowanie i wzmożoną czujność. Podobnie jest w przypadku naszych dzieci, które stają przed wyzwaniem rozpoczęcia edukacji w szkole. Wcześniejsze zapoznanie dziecka z budynkiem szkoły oraz drogą do niej może okazać się znaczące w oswajaniu się z nową rzeczywistością. To tak, jakbyśmy razem z nimi przeszli tę drogę i razem odkrywali to miejsce. Tworzymy w ten sposób pewne poczucie przewidywalności. Spacer w okolicach szkoły może stać się okazją do rozmów na temat nowego etapu w życiu dziecka. Możemy wspólnie z nim przemierzać drogę, którą będzie codziennie chodzić do szkoły, rozmawiając o tym, co go tam czeka. Zwróćmy uwagę na ciekawe budynki, zakręty, ulice. To wszystko może stać się tematem do rozmowy, która pozwoli naszemu maluchowi poznać i oswoić tę przestrzeń przed faktycznym rozpoczęciem roku szkolnego. Zajrzyjmy razem przez ogrodzenie szkoły, jeśli to możliwe. To, co dzieci widzą swoimi oczami, jest znacznie mniej straszne niż to, co mogą sobie wyobrazić. Rozejrzyjmy się wokół budynku. Zobaczmy, gdzie znajduje się plac zabaw, co jest w okolicy. To może wywołać pytania, na które odpowiadając, tworzymy pozytywne skojarzenie. Jeśli mieliśmy okazję uczestniczyć w dniach otwartych czy innych wydarzeniach szkolnych, warto je sobie przypomnieć. Powspominajmy, jak tam było, jakie atrakcje były dostępne. To pomoże tworzyć wizję szkoły jako otwartego miejsca, w którym można się dobrze bawić i uczyć. Wczesne zapoznanie z budynkiem i trasą do szkoły to swego rodzaju mapowanie naszego obszaru odkrywania. To jak wkraczanie na nowy teren z wyprzedzeniem, które pozwala dziecku poczuć się pewniej w nowym środowisku.
Wspólnie przemierzając drogę do szkoły, tworzymy poczucie przynależności i akceptacji tego miejsca, a także pomagamy naszemu dziecku zrozumieć, że ta nowa przygoda jest krokiem w stronę wspaniałych doświadczeń i możliwości. Stwórzmy pozytywne skojarzenia ze szkołą poprzez zabawy. To klucz do wzmocnienia entuzjazmu dziecka. Zabawa to nie tylko radość i swobodne spędzanie czasu, ale także potężne narzędzie, które możemy wykorzystać, aby budować pozytywne skojarzenia naszych dzieci ze szkołą. Zabawa pełni w rozwoju dziecka różne funkcje. Poprzez funkcję kształcącą rozwija zmysły, doskonali sprawność motoryczną, wzbogaca wiedzę o świecie i o sobie, uczy poznawać swoje możliwości i je oceniać. Poprzez funkcję wychowawczą pomaga przyswoić normy, reguły postępowania, umowy, których przestrzeganie obowiązuje w zabawach z innymi dziećmi. Poprzez funkcję terapeutyczną uczy różnych sposobów wyrażania swoich uczuć i rozwiązywania problemów, a poprzez funkcję projekcyjną pozwala dziecku wchodzić w różne role, dając im między innymi okazję do realizowania rzeczy niemożliwych w życiu codziennym lub oswojenia się z sytuacjami, które czekają na dziecko w przyszłości. Poprzez kreatywne i angażujące aktywności możemy pomóc naszym maluchom oswoić się z myślą o nowym etapie, o edukacji szkolnej. Zabawy związane ze szkołą to sposobność do wspólnego spędzania czasu oraz świetny sposób na zainicjowanie rozmowy o tym, czego dziecko może się spodziewać w nowym miejscu. Wyobraźmy sobie, że organizujemy szkolny dzień. Przygotowujemy małą klasę, w której maluch może udawać nauczyciela lub ucznia. Razem z nim możemy prowadzić lekcje, rozmawiać o różnych przedmiotach i wydarzeniach, które mogą mieć miejsce w szkole. Zabawy takie jak tworzenie mini szkółki dla lalek lub pluszaków, w których nasze dziecko staje się nauczycielem, mogą pomóc w budowaniu pewności siebie i przyzwyczajaniu się do nowych ról. Poprzez symulację można także skoncentrować się na codziennych sytuacjach, które dziecko może spotkać w szkole. Od rozmowy z rówieśnikami po wspólne przerwy na placu zabaw. Organizowanie pikników czy wyjazdów do parku, podczas których dziecko może spędzić czas z przyszłymi kolegami i koleżankami ze szkoły, również jest doskonałym pomysłem. To okazja do nawiązania relacji, poczucia, że szkoła to miejsce, w którym można poznać nowych przyjaciół i bawić się razem. W procesie adaptacji możemy wykorzystać książki. Literatura dziecięca pełna jest historii, które opowiadają o pierwszych dniach w szkole, poznawaniu nowych przyjaciół, radzeniu sobie z emocjami i zdobywaniu pewności siebie. Dla naszych dzieci to nie tylko zwykłe opowieści, ale również źródło inspiracji i zrozumienia. Współczesne książki dla dzieci często poruszają tematy związane z adaptacją.
Dlatego warto skorzystać z tej siły narracji. Czytanie takich książek może pomóc naszym dzieciom zobaczyć, że nie są same w swoich przeżyciach. Bohaterowie książek stawiają czoła wyzwaniom takim jak poznawanie nowych kolegów, radzenie sobie z trudnościami czy pokonywanie lęku przed nieznanym. To pozwala naszym dzieciom zidentyfikować się z postaciami i zrozumieć, że ich uczucia i obawy są naturalne. Wspólne czytanie książek dostarcza emocjonalnej bliskości oraz daje pretekst do rozmowy o tematach trudnych czy wyzwaniach, które dziecko może napotkać w szkole. Możemy pytać, co bohaterowie mogliby zrobić w podobnej sytuacji. Jakie są podobieństwa do życia naszego dziecka? To także okazja do rozmów o strategiach radzenia sobie z trudnościami i budowania pozytywnego podejścia. Chciałam Wam tu polecić kilka pozycji związanych z tą tematyką. W mojej ocenie książki, do których warto sięgnąć, to Nelka i jej prawdziwa przyjaciółka Abby Hanlon. To historia pewnej dziewczynki, która z pomocą wyimaginowanego przyjaciela oswaja swoje lęki. W tej części bohaterka zaczyna szkołę i zaprzyjaźnia się z dziewczynką w swoim wieku. Książka ta ma formę pośrednią między komiksem i tradycyjną bajką, co niewątpliwie dodaje jej atrakcyjności. Dzienniki pierwszoklasistki Viveki Sandwall to książka, którą niejedna mama zna z dzieciństwa. Pisana z perspektywy siedmioletniej dziewczynki. Lektura, która zaciekawi dzieci, ale też pomoże rodzicom zrozumieć, w jaki sposób myślą i czują dzieci. Co się stało z Albertem? Albert to bohater znany już wielu przedszkolakom. W tej części rozpoczyna szkołę. Nagle zrobił się taki cichy i posłuszny jak nie on. Albert stresuje się pierwszym dniem szkoły, ale jego tata znajduje na to sposób. Czytając tę książkę, możemy go poznać. Praktyczny poradnik ucznia. Twoja szkoła bez tajemnic Marcina Przewoźniaka to z kolei świetna pozycja dla każdego pierwszaka, która w pigułce wyjaśni wiele interesujących kwestii i poda kilka wartościowych rozwiązań. Proste wskazówki i oswojenie ze stresem towarzyszącym nowym, nieznanym sytuacjom. I na koniec, hurra, idę do szkoły. Historyjki na początek szkoły Ingrid Ube. Lekkie, humorystyczne historyjki przedstawiające szkolne realia widziane oczami rezolutnej małej Niny i jej przyjaciół. Przyjemna lektura, z której dziecko dowie się, jak wygląda codzienne życie w szkole. Każdy pierwszoklasista znajdzie w niej coś dla siebie.
Książek poruszających temat rozpoczęcia nauki w szkole jest na polskim rynku bardzo dużo. Warto eksplorować świat literatury dziecięcej i wspólnie z dziećmi odkrywać historie bohaterów, którzy stają w obliczu podobnych wyzwań. To nie tylko rozwija wyobraźnię i miłość do czytania, ale także umacnia poczucie, że nasze dzieci nie są same w swoich emocjach. Książki stają się przyjaciółmi i sojusznikami w procesie adaptacji, tworząc most pomiędzy światem wyobraźni a rzeczywistością szkolną. Podsumowując, zabawy związane ze szkołą mogą być mostem, który łączy wyobraźnię i rzeczywistość. Poprzez angażujące aktywności tworzymy pozytywne skojarzenia z edukacją szkolną, pomagając naszym dzieciom oswoić się z tym nowym miejscem. A czytanie książek o bohaterach stawiających czoła szkolnym wyzwaniom jest wartościowym narzędziem w procesie adaptacji naszych dzieci. To szansa na budowanie empatii, identyfikację z postaciami i rozmowy o tematach trudnych. Dzięki literaturze dzieci mogą poczuć się wsparte, zrozumiane i gotowe do podjęcia nowego etapu w swoim życiu. Wspierając proces adaptacji, podzielmy się pozytywnymi wspomnieniami. W końcu każdy kiedyś rozpoczynał jako uczeń. Czy pamiętacie swoje pierwsze kroki w świecie szkolnym? To miejsce, gdzie poznawaliście nowych przyjaciół, zdobywaliście wiedzę i przeżywaliście niezapomniane chwile. Dziś, kiedy stajemy przed tym samym etapem w życiu naszych dzieci, mamy wspaniałą okazję, aby podzielić się naszymi własnymi pozytywnymi wspomnieniami ze szkoły. Opowiadając naszym dzieciom o tym, jak to było, kiedy my byliśmy uczniami, pokazujemy im, że każdy z nas kiedyś rozpoczynał swoją edukacyjną podróż. To może działać jak lusterko, w którym maluch może zobaczyć, że wszyscy przechodziliśmy przez podobne etapy i przeżycia. Nasze historie mogą być inspirujące i pocieszające, zwłaszcza gdy dziecko może identyfikować się z naszymi doświadczeniami. Dzielenie się pozytywnymi wspomnieniami ze szkoły to szansa, aby przekazać naszym dzieciom, że edukacja nie jest tylko nauką, ale także okazją do tworzenia pięknych wspomnień, nawiązywania przyjaźni i odkrywania swoich pasji. Opowiadając o naszych przygodach, możemy wywołać uśmiech na twarzy dziecka, a także wywołać wiele pytań i ciekawości na temat naszych szkolnych lat. Dzieci czasami mogą odczuwać lęk przed nieznanym, ale słysząc nasze historie mogą zrozumieć, że ich obawy są naturalne i często przechodzą. To także szansa, aby zbudować jeszcze silniejszą więź między nami a naszymi dziećmi, dzieląc się ważnymi momentami z naszej przeszłości. Nasze opowieści o szkole mogą działać jak inspirujący przewodnik, który pomoże dziecku spojrzeć na edukację jako na okazję do odkrywania i wzrastania. Wspólnie możemy tworzyć most między naszymi doświadczeniami a przyszłymi wyzwaniami naszych dzieci, dając im poczucie, że są w dobrych rękach, gotowe stawić czoła nowym wyzwaniom.
Jak zbudować entuzjazm i zaangażowanie w procesie adaptacji? Zaangażujmy dzieci w wybór wyprawki szkolnej. Wybór wyprawki szkolnej to ważny krok dla naszych dzieci. To nie tylko praktyczny aspekt, ale także wspaniała okazja do wspólnego zaangażowania się w proces przygotowania i budowania entuzjazmu wokół tematu szkoły. Dając dziecku możliwość uczestniczenia w wyborze wyprawki, możemy stworzyć pozytywne i ekscytujące doświadczenie. Możemy razem przeglądać katalogi, chodzić po sklepach i rozmawiać o tym, co będzie potrzebne w szkole. To okazja do rozmów na temat tego, czego dzieci mogą się spodziewać w szkole, jakie będą miały lekcje, jakie przybory będą im potrzebne do rysowania i pisania. Kluczowym elementem jest tu dawanie dziecku wyboru. Pozwólmy mu wyrazić swoje preferencje i gust. Może to być kolor plecaka, motyw zeszytów czy ulubiony ołówek. Ten mały element wyboru daje dziecku poczucie kontroli nad sytuacją i poczucie, że jest aktywnym uczestnikiem tego procesu. Warto podkreślić, że wyprawka nie tylko ułatwia dziecku codzienne funkcjonowanie w szkole, ale także symbolizuje nowy etap w jego życiu. Widok własnych przyborów szkolnych może budzić entuzjazm i radość, co wpływa pozytywnie na ogólny nastrój. Podsumowując, wspólny wybór wyprawki to wspaniała okazja do świadomego zaangażowania dziecka w proces adaptacji. To nie tylko praktyczny aspekt, ale także emocjonalne wsparcie, które wzmacnia entuzjazm i gotowość dziecka do rozpoczęcia edukacji. Tak jak w żłobku smoczek, a w przedszkolu zabawka, ta własnoręcznie wybrana wyprawka, właśnie taka, o jakiej dziecko marzyło, może być kotwicą dającą poczucie bezpieczeństwa. Bądźmy otwarci na różnorodność emocji. Akceptujmy i wspierajmy. Pierwsze dni nauki w szkole to czas pełen nowości i wyzwań dla naszych dzieci. I chociaż to wszystko pięknie brzmi, warto zdawać sobie sprawę, że w tym okresie mogą pojawić się różnorodne emocje. Od ekscytacji, radości, po lęk i niepewność. Ważne jest, abyśmy jako rodzice mieli otwarte serca i umieli zaakceptować wszystkie te emocje, pomagając naszym dzieciom radzić sobie w nowej sytuacji. Dzieci mogą odczuwać ekscytację przed nowymi wyzwaniami, możliwością poznania rówieśników i zdobywania wiedzy. Jednak równocześnie mogą towarzyszyć im uczucia niepewności, obawy przed tym, co ich czeka, czy zmartwienia związane z rozłąką z rodzicami. To wszystko jest naturalne i normalne, ponieważ to dla nich zupełnie nowy świat. Ważne jest, abyśmy byli gotowi na otwarte rozmowy o emocjach.
Wspierając dziecko w wyrażaniu swoich uczuć, pomagamy mu zrozumieć, że nie jest samo w swoich emocjach. Możemy pytać, jak się czuje, czy ma jakieś pytania, czy obawy. To także szansa na podzielenie się naszymi własnymi doświadczeniami i sposobami radzenia sobie z trudnymi emocjami. Jednak nie narzucajmy ich, nie traktujmy jako jedynych słusznych. Pomagajmy dziecku nazywać swoje uczucia, rozpoznawać je i pozwólmy na ich przeżywanie. Ani lęk, ani strach, ani gniew czy rozczarowanie nie są złymi emocjami. Każda z nich jest ważna, bo mówi nam coś o potrzebach i możliwościach. Szukajmy akceptowalnych sposobów na ich wyrażanie i metod pomagających w wyciszeniu i rozluźnieniu. Akceptacja wszystkich emocji, zarówno tych przyjemnych w odczuwaniu, jak i tych trudnych, jest kluczowym elementem w procesie adaptacji dziecka do szkolnej rzeczywistości. Dzieci potrzebują poczucia, że są akceptowane, bez względu na to, co czują i że mogą liczyć na wsparcie w wyrażaniu swoich uczuć. Podsumowując, otwartość na różnorodność emocji w pierwszych dniach nauki szkolnej, ale tak naprawdę w całym życiu jest kluczowa dla zdrowego procesu adaptacji dziecka. Bycie obok naszych dzieci w tych momentach, akceptowanie ich uczuć i wspieranie ich w radzeniu sobie z nowymi sytuacjami to droga do budowania zaufania, pewności siebie i pozytywnego podejścia do edukacji. Obierzmy wspólny kierunek działań z nauczycielem. W procesie adaptacji do nowej szkolnej rzeczywistości współpraca z nauczycielem staje się niezwykle istotna. Wspólny kierunek działań pomiędzy rodzicami a nauczycielem może skutecznie wspierać nasze dziecko w pierwszych krokach w szkole, umacniając jego poczucie bezpieczeństwa i pewności siebie. Pierwsze dni w szkole są dla naszych dzieci przełomowym momentem, dlatego warto zainicjować rozmowę z nauczycielem na temat ich potrzeb i oczekiwań. Wspólnie możemy omówić, jakie są plany adaptacyjne dla naszych maluchów, jakie metody wsparcia są stosowane w szkole, a także jakie działania mogą być podjęte zarówno w placówce, jak i w domu. Dzięki otwartej komunikacji z nauczycielem możemy lepiej zrozumieć, jakie wyzwania może spotkać nasze dziecko. Wspólnie możemy opracować strategie, które pomogą naszemu maluchowi oswoić się z nową sytuacją. Może to obejmować metody radzenia sobie z lękiem czy rozłąką, a także sposoby na wzmocnienie poczucia przynależności do nowej grupy. Warto też skonsultować się z nauczycielem w kwestii podejścia do ewentualnych trudności, które mogą pojawić się w procesie adaptacji.
Dzięki temu możemy razem wypracować plan działania, który będzie uwzględniał zarówno wsparcie w szkole, jak i w domu. Wspólne działania z nauczycielem mogą wzmocnić poczucie stabilności i zaufanie naszego dziecka. Pamiętajmy, że nasze zaangażowanie jako rodziców jest cenne i wartościowe, ale współpraca z nauczycielem dodatkowo wzbogaca proces adaptacji. To profesjonalista, który posiada wiedzę i doświadczenie w pracy z dziećmi. Przyjęcie wspólnego kierunku działań z nauczycielem jest kluczowe w procesie adaptacji. Otwarta komunikacja, współpraca i dzielenie się informacjami mogą skutecznie wspomóc nasze dzieci w radzeniu sobie z nowymi wyzwaniami. To partnerskie podejście, które tworzy solidne podstawy do pozytywnego startu w szkole. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam i Waszym dzieciom na łagodne wejście w świat szkoły. Oczywiście jest wiele rzeczy, na które nie mamy wpływu lub nie jesteśmy w stanie ich przewidzieć, ale jestem zdania, że odpowiednim podejściem i nastawieniem możemy się przygotować tak, aby być wsparciem dla naszych dzieci, by oni jako nowi uczniowie rozpoczęli pierwszą klasę z entuzjazmem, pewnością siebie i otwartością na nowe.